Nie zmywam, nie sprzątam, nie gotuję. Krystyna Janda żyje jak królowa. Krystyna Janda to bez wątpienia ikoniczna postać w polskiej kinematografii. Teraz aktorka zdobyła się na szczere wyznanie i ujawniła, jak wygląda jej życie poza sceną. Okazuje się, że jej codzienność odbiega od tej większości kobiet. Krystyna Janda o życiu codziennym i obowiązkach. Krystyna Janda jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych polskich aktorek teatralnych i filmowych. Na swoim koncie ma masę znakomitych ról, a poza tym jest również założycielką i dyrektorką dwóch teatrów, Teatru Polonia i Fundacji Krystyny Jandy na Rzecz Kultury. Dzięki temu jest nie tylko ważną postacią na scenie, ale i w organizacji życia kulturalnego w Polsce. Warto dodać, że prywatnie Krystyna Janda ma troje dzieci, córkę Marię Seweryn, która jest owocem jej pierwszego małżeństwa z aktorem Andrzejem Sewerynem oraz dwóch synów, Adama i Andrzeja Kłosińskich z drugiego małżeństwa ze zmarłym w 2008 roku operatorem filmowym Edwardem Kłosińskim. Krystyna Janda o dzieciach i wnukach. Teraz w rozmowie z Wysokimi Obcasami Ekstra, Krystyna Janda opowiedziała m.in. o swojej codzienności poza sceną. Wyszło na jaw, jak żyje. Ja nie robię niczego innego, nie zmywam, nie piorę, nie sprzątam, nie gotuję. Jestem babcią na telefon, jak coś trzeba załatwić albo doradzić. Normalnie kobiety mają strasznie dużo na głowie, ja sobie w ogóle tego nie wyobrażam. Jedyne, co robię, to sprzątam kupy moich psów i kotów, wyznała Janda. W życiu codziennym Krystyna Janda ma też duże wsparcie ze strony swoich dzieci. Okazuje się jednak, że z synami ma zupełnie inną relację niż z córką. Z synami to miłość czysta uwód, mamo, nie nieś tej walizki. Mamo, przyjadę do ciebie, przecież nie możesz iść sama z psem do weterynarza. Z Marysią jesteśmy partnerkami, synowie traktują mnie jak dziecko. Traktują mnie jak osobę odrobinę niezborną i lekko głupawą, to jest urocze, dodała aktorka.